W cyklu z archiwum TVK w ten weekend na antenie naszej stacji pokażemy Państwu obszerną relację z koncertu Wrocławskiej Orkiestry Wszechmuzycznej. Występ śpiewaków i muzyków był ostatnim akcentem uroczystych obchodów 85. rocznicy wybuchu II wojny światowej w Wieluniu. W programie koncertu usłyszymy wiele ciekawych utworów, m.in. balladę wieluńską, będą też arie operowe.
Odbijam się w tym mieście, w Wieluniu jak w lustrze i łączę przyszłość z myślą o jutrze. Odbijam się w mieście od myśli złych, odbijam się w mieście od myśli złych i do przodu, i do przodu, i do przodu chcę znów iść.
Wspomniana orkiestra wystąpi także w tym roku podczas uroczystych obchodów 86. rocznicy wybuchu II wojny światowej w Wieluniu. Koncert zatytułowany Muzyka Mistrzów w Wieluniu odbędzie się w Parku Żwirki i Wigury 31 sierpnia w niedzielę. Początek o godzinie 20. Wstęp wolny. Serdecznie zapraszamy.